Ostatnio na kanale sporo Razera, obiecuję, że to już będzie koniec, natomiast rzeczywiście wypuścili kilka ciekawych premier i ta stojąca obok mnie jest definitywnie w moim odczuciu najgorętszą. To nowy Huntsman, czyli V2 Analog, klawiatura, której ceny na moment nagrania tego materiału niestety jeszcze nie znam w polskich sklepach, ale na oficjalnej stronie 270 euro. Dlaczego ta klawiatura jest taka droga, co potrafi i czym są przełączniki analogowe? O tym wszystkim postaram Wam się dzisiaj opowiedzieć. Zapraszam do dalszej części filmu. Być może się ze mną nie zgodzicie, ale w momencie, gdy na rynku pojawił się Huntsman, szczerze trudno mi zrozumieć, dlaczego równolegle istnieje kolejna wersja Black Widow w dosyć wygórowanych cenach. W końcu kwotowo różnice są niewielkie, a Huntsman niezależnie od ogólnej oceny od Czarnej Wdowy jest lepszy, zawsze oferując ciekawsze przełączniki, solidniejsze wykonanie, no i w najdroższych wersjach ten komercyjny Premium Touch, którego w Black Widow V3 Pro, dajmy na to, kompletnie nie czuję, ale nie ukrywajmy, Huntsman Elite, będący poniekąd podstawą do stworzenia V2, już się trochę od premiery zestarzał. Stąd właśnie nowa wersja analogowa, która kto wie, być może stanie się krokiem na drodze do skromnej klawiaturowej rewolucji. To wymaga przemyślenia pod koniec filmu, natomiast jak przystało na Razera, analogowy łowca przychodzi do nas solidnie zabezpieczony w dużym pudełku. Wewnątrz znajdziemy oczywiście papierologię, podpórkę pod nadgarstki, której obecność doceniam, skoro już mam płacić taką kasę. No a kolejne rzeczy to niewielka przejściówka z USB typu C na USB typu A, bowiem główne zasilenie klawiatury w przewodzie zostało już zaktualizowane na mniejszy port. Cała klawiatura na pierwszy rzut oka wygląda faktycznie jak Huntsman Elite. Korpus ma bardzo zbliżoną konstrukcję, mamy flotki, czarną aluminiową płytkę, przyciski multimedialne i rolkę w prawym górnym rogu oraz gruby plastik pod spodem. I jeszcze jedna rzecz, o której nie można zapomnieć, kwestia estetyczna. Tak klawiatura, jak i podpórka pod nadgarstki są podświetlane przez chromę, a pasek na całej bocznej ściance prezentuje się przyjemnie, aczkolwiek oznacza to obecność styków na dolnej krawędzi, no i na górnej w magnetycznym elemencie poprawiającym wygodę. Pod spodem cieszyć mogą naprawdę pokaźne gumy antypoślizgowe, które stabilizują ciężką klawiaturę doskonale, no i dwa poziomy regulacji kąta nachylenia. Ale a propos nachylenia, już wstępnie klawiatura względem pierwszego Huntsmana została skromnie skierowana w stronę użytkownika. To moim zdaniem dobra decyzja, która z marszu delikatnie wpływa już na ergonomię pracy. Zresztą sama podpórka też jest o niebo lepsza, nadal z ekoskóry, nadal miękka, ale pozbawiona krawędzi, która mogła wbijać się w rękę w poprzednim Huntsmanie. Tutaj powleczenie jest całościowe, lepiej dopasowuje się do ręki i nie uwiera w żadnym miejscu. Zmiany definitywnie pozytywne. Jeżeli natomiast mówimy o wadach, to pojawia się taka jedna, która od razu rzuca się w oczy po wyjęciu z pudełka, czyli przewód, a w zasadzie przewody, które zostały przymocowane na stałe do klawiatury. Jedna wiązka odpowiada za zasilanie urządzenia i podpórki pod nadgarstki, a druga za port USB, który znajduje się w tym miejscu. Dzięki niemu oczywiście w wygodny sposób podepniecie pendrive'a czy cokolwiek innego, ale same przewody no niestety robią więcej bałaganu na biurku Poza tym oba są stosunkowo sztywne, przez co słabo układają się na blacie, także wydaje mi się, że w dobie tych elastycznych kabli można było pomyśleć o czymś innym, przede wszystkim cieńszym, a poza tym właśnie bardziej giętkim, przez co to ułożenie byłoby znacznie, ale to znacznie prostsze. W tym momencie klawiatura jest u mnie około 3 tygodni, no i do tej pory te kable są na tyle sztywne, że wciąż widać załamania jeszcze od wyjęcia z pudełka. Jakościowo na pewno dobrze wypada rolka do regulacji głośności, która ma przyjemny skok, no i pozostaje wygodnym rozwiązaniem. Nakładki to grube double shoty, czarne, PBT, aczkolwiek jeżeli macie ochotę, możecie je wymienić. Zresztą Razer od dawna serwuje różne keycapy, różowe, zielone, białe, więc jeżeli macie ochotę, możecie kombinować w ramach własnej wyobraźni. Zaglądając natomiast głębiej, Huntsman słynął z klekoczących stabilizatorów przy potrząsaniu całym urządzeniem. Tutaj nic takiego się nie dzieje, mimo że każdy switch serwuje dodatkowy metalowy mechanizm, a i te główne elementy pod shiftem i spacją działają bardzo gładko. Mimo wszystko, spoglądając trochę przez szczeliny, nie zauważyłem żadnego smarowania, więc jest szansa, że można to wszystko jeszcze dodatkowo wygładzić, jeżeli zaimplementujecie jakiegoś luba. A jak to brzmi podczas pisania? No posłuchajcie sami, bo dźwięk rzeczywiście jest ciekawy. Musicie przyznać, ta klawiatura brzmi ciekawie i nawet w odsłuchu da się zauważyć tą gładkość kliku. Takie mam wrażenie. Natomiast za wszystko odpowiedzialne są przełączniki, są to przełączniki analogowe, czyli inne aniżeli w poprzednim Razerze. I powiecie, wow, jakaś nowa technologia. No nie do końca, aczkolwiek Razer ma szansę popchnąć ją w kierunku mainstreamu za odpowiednio wysoką cenę, bo u nas pewnie ta klawiatura będzie kosztować jakieś 1200-1300 zł, a w ramach szczerości recenzenckiej muszę wspomnieć o tym, że poza Polską są dostępne przykładowo klawiatury takie jak Wooting i tam też są przełączniki analogowe za połowę niższą stawkę. Także tak to wygląda. Natomiast nie ukrywam, no same switche są bardzo przyjemne, gładkie i również mają możliwość doboru punktu aktywacji między 1,5 a 3,6 mm. No i wówczas również wzmaga się potrzebna siła nacisku między 54 a 74 gramy. Żywotność z kolei ta deklarowana to około 100 milionów kliknięć, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeżeli już na taką klawiaturę się zdecydujecie i nic innego w niej nie wysiądzie, to switche myślę, że przetrwają długie lata.
I teraz zaczyna się zabawa, bo samo założenie przełączników jest super. Mają dać nam możliwość regulacji punktu aktywacji, tak jak dajmy na to w Apexie Pro, ale także płynny ruch znany z kontrolera, no i do tego możliwość dwóch funkcji w obrębie jednego przycisku na dobranych poziomach. Przykładowo przytrzymanie jedynki w okolicy 1,5 mm, niech to będzie użycie pierwszej umiejętności na pasku skilli, ale docisk tej samej jedynki do 3,5 mm to już równowartość naciśnięcia Ctrl plus 1, czyli użycie pierwszej umiejętności, ale na drugim pasku skilli. To taka obrazowa sytuacja, abyście mniej więcej mogli zrozumieć, jak to działa, i to jest rzeczywiście mega fajna opcja, która w jakiś sposób mnie interesuje, bo pozwala zmaksymalizować funkcjonalność klawiatury. Ale wracając, przy użyciu takich przełączników klawiatura nie działa zero-jedynkowo, a badając szerokość wiązki światła określa nacisk, odczytując go jako konkretną wartość. Jaki jest jednak moim zdaniem problem tego rozwiązania? No o ile na kontrolerach wychylenie gałki w jakimś zakresie jest banalne, poniekąd naturalne, tak pionowe dobieranie wartości w sytuacji, gdy różnica to dziesiąte milimetra, pozostaje moim zdaniem już trudne, szczególnie gdy przez lata jesteśmy przyzwyczajeni do klasycznego movementu na klawiaturze i klasycznego działania. Stąd owszem, przy niektórych grach da się wyczuć różnicę, ale prywatnie nie czułem, aby był to killer feature, który muszę mieć w każdej klawiaturze. Przy okazji tutaj jeszcze jedna ciekawostka, mianowicie jakiś czas temu wrzuciłem spoiler, że będę testował tą klawiaturę, będę ją recenzował i dostałem od Was sporo wiadomości, że to świetna opcja do Fortnite'a. Sęk w tym, że nie jestem graczem Fortnite'a, więc mogę powiedzieć tak, próbowałem zrealizować temat zgodnie z poradnikami, które pojawiły się w sieci odnośnie tego tak zwanego double movementu, czy też ruchu 360 stopni w obrębie żargonu graczy Fortnite'a. Szczerze, no nie czułem jakiejś większej różnicy, być może po prostu nie rozumiem Fortnite'a pod kątem mechanik działania, bo mnie nawet budowanie w tej grze totalnie przerasta, zresztą nie jestem jakimś fanem Fortnite'a. Natomiast fakt faktem, WSAD jako analog ładnie badał tam siłę nacisku. Jest sporo gier ogólnie, które są w stanie kontrolować coś przy pomocy analoga, aczkolwiek jest znacznie więcej gier, które serwują dziwne glitche w sytuacji, gdy myszka i coś jak kontroler jest rozpoznawane jednocześnie. Wówczas przykładowo postać podczas ruchu potrafi stanąć w momencie, gdy zaczynamy obracać się myszką. Ogólnie gry bowiem z reguły działają w konfiguracji myszka i klawiatura albo kontroler, a nie kontroler i klawiatura, stąd pewne problemy. Poza tym pojawia się jeszcze jedna rzecz, o której wspomniałem chwilę wcześniej, mianowicie wybieranie odpowiedniej siły nacisku na klawiaturze mnie bardziej męczyło, więc no to nie jest moja bajka i klawiatura, która totalnie nie pasuje do moich utartych już przez lata schematów zabawy. Jednocześnie no muszę przyznać, widzę wiele materiałów graczy z Fortnite'a, którzy zachwycają się, a nawet twierdzą ogólnie w kontekście klawiatur analogowych, że daje to realną przewagę po zakupie. Pytanie natomiast, jak powinna zapatrywać się na to ogólnie społeczność Fortnite'a w sytuacji, gdy pieniądze zaczynają dzielić graczy na tych, którzy mają przewagę i na tych, którzy tej przewagi nie są w stanie kupić. Abstrahując natomiast od tego, jak klawiatura działa, jak wygląda programowanie i jaką przewagę daje, muszę przyznać, że same analogowe przełączniki są boskie. Mówię to w kontekście klasycznego użytkowania.
oraz pisania tekstów. Wow, ich gładkość pracy jest fenomenalna, brzmienie też niczego sobie, nic nie brzdęka, nic nie pinguje, case jest ciężki, fajnie wybiera pracę, serwując satysfakcjonujący, trochę głuchy stukot. Mimo liniowości to nie jest klawiatura najcichsza, ale jej praca i działanie naprawdę wśród wielu switchy, to co zrobił Razer, to nie jest może najszybsza, ale zdecydowanie jedna z najlepszych, najprzyjemniejszych aktywacji, jaką miałem okazję doświadczyć, mówiąc o sprzętach komercyjnych. Korzystanie z tej klawiatury samo w sobie to bajka, no i wyraźny upgrade względem klasycznych optycznych przełączników z poprzedniego Huntsmana. Komfort wzmacnia też podpórka pod nadgarstki, chociaż ta w letnie dni może Was trochę przygrzać, no ale umówmy się, to jest ekoskóra, więc takie rzeczy mogą się zdarzyć, ale lekko spinając to wszystko już w całość. Doceniam switche, doceniam pracę, ale sama analogowa kontrola, dajmy na to postaci. Być może gdzieniegdzie będzie to rzeczywiście coś, co da Wam realną przewagę, ale z mojej perspektywy więcej tu marketingu niż realnej korzyści, w sytuacji, gdzie tylko ułamek produkcji daje realną przewagę, bądź też ciekawe doświadczenia płynące właśnie z używania analogów. Wyszedł z tego wszystkiego naprawdę bardzo długi monolog, natomiast będę już powoli zbliżał się do końca i zastanawiam się, jak tą klawiaturę podsumować. A chyba najlepszym podsumowaniem będzie dobra ewolucja względem poprzedniego Huntsmana. I tutaj warto wspomnieć przykładowo o wykonaniu, które zostało poprawione. Klawiatura ma znacznie lepszą podpórkę pod nadgarstki, poza tym nakładki PBT, generalnie nic nie trzeszczy, całość jest ciężka, stabilizatory też nie klekoczą na boki, a i przełączniki, jeżeli chodzi o ogólną pracę na nich, bardzo, ale to bardzo mi się spodobały, mówiąc właśnie o tej gładkości. Ale jednocześnie patrząc na sam sens zakupu, no cóż, dla mnie przełączniki analogowe to nie jest game changer, ze względu na to, że nie gram w pozycje, które byłyby w stanie w pełni wykorzystać potencjał analogowego switcha. Dla mnie jest to więcej marketingu, być może dla Was jest to coś, co zmieni Wasze postrzeganie rozgrywki, przykładowo w Fortnite. Wtedy jak najbardziej ok, kupujcie, szczególnie jeżeli macie ochotę na produkt Razera, ale pamiętajcie również, że są inne klawiatury analogowe. Myślę, że jeżeli te przełączniki wejdą do mainstreamu, to niebawem znajdziemy mnóstwo tańszych alternatyw od innych producentów komercyjnych, więc to jest pewnie kwestia czasu. Jeżeli Razer coś wrzuca na ruszt, to prędzej czy później trafia również do Corsaira, do Steela i tak dalej, i tak dalej, więc może warto poczekać. Ale to wyłącznie moja predykcja, być może się tak nie stanie, pożyjemy, zobaczymy, bo tutaj też kłania się przykładowo wsparcie ze strony producentów gier dla przełączników analogowych. Bardzo fajne rzeczy, gładkość działania, możliwość regulacji punktu aktywacji, dwa punkty aktywacji jednocześnie, to są fajne rzeczy, które można wykorzystać, a sam analog musicie stwierdzić, czy jest to dla Was coś bardzo potrzebnego, czy niekoniecznie, bo klawiatury mechaniczne przecież też są świetne i przez długi czas spisywały się wyjątkowo dobrze, więc nie wiem, czy jest sens dopłacać tak duże pieniądze za klawiaturę analogową, tylko dajmy na to dla Fortnite'a. Na to musicie sobie odpowiedzieć sami. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Razer Huntsman V2 Analog. Czy jest to klawiatura, którą chcielibyście mieć na swoim biurku, a może jednak za tą cenę wolelibyście złożyć przykładowo jakiegoś tańszego customa. Dajcie znać, nie zapomnijcie również polubić filmu, jeżeli Wam się spodobał, jeżeli okazał się pomocny, subskrybować kanał, żeby być z nami na bieżąco, to są rzeczy obowiązkowe. No i się żegnamy. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!